Panie profesorze, a ten temat drugi, pan mówił o okrągłym stole króla Artura, przeciwstawiając ten stół temu z osiemdziesiątego tego o, króla Urbana.
Urbana, Urbana, <laughs> króla Urbana, tak.
Otóż ekumenizm, on byłby takim okrągłym stołem w ramach Kościoła. Czy na ten temat pan profesor mógłby powiedzieć kilka słów? Słowo ekumenizm jest rzecz jasna wieloznaczne. Dzisiaj bym powiedział, ono jest dwuznaczne. Z jednej strony mamy do czynienia z ekumenizmem tak zwanym soborowym, tym, co jako kwintesencję drugiego Soboru Watykańskiego Stefan Świeżawski określa w trzech słowach: otwarcie, ekumenizm, dialog. To bym myślał, jest właśnie przejaw defensywy tej formacji tradycyjnej, chrześcijańskiej, polegającej na otwieraniu drzwi przed światem islamu, przed genderystami. Powtórzę to, co już mówiłem dzisiaj, nie zdając sobie sprawy z tego, że to są konie trojańskie, je się chce wpuszczać do środka za bramę i z nimi dyskutować. Natomiast i można jeszcze powiedzieć, tak ja to odczuwam, że tutaj ekumenizm jest jakby antonimem słowa rasizm. Tak się tego używa. Rasizm jest piętnem, które się ludziom wypala, nazywając wrogów, przeciwników rasistami. Natomiast ekumenizm to jest jakaś pochwała najwyższa, postawa ekumeniczna, otwarta, z ramionami otwartymi, z wszystkimi gadać. Natomiast czym innym jest ekumenizm reprezentowany przez Jana Pawła drugiego. I o to bym chciał pana profesora też zapytać, bo jak wiadomo, papież Wojtyła odwiedzał cerkwie i synagogi, spotykał się z Dalajlamą, ale jednocześnie utrzymywał, że pełnia prawdy, pełnia prawdy tkwi przy kościele czy w kościele rzymskim, katolickim. No i do tego jeszcze trzeba by wziąć pod uwagę deklarację Dominus Jezus z przełomu stuleci, z dwutysięcznego roku. I to wtedy inny ekumenizm mamy.
Ale autorem deklaracji Dominus Jezus nie był Jan Paweł drugi, tylko późniejszy Benedykt szesnasty.
Kardynał, kardynał Ratzinger.
Zgadzam się z panem docentem całkowicie, że tak zwany ekumenizm, czy ruch ekumeniczny w Kościele katolickim jest przejawem defensywy. Tak pan to ujął. Tak. To jest postawa ludzi, którzy nie mają poczucia pewności siebie, którzy widzą, że z przeciwnikiem ideowym, w każdym razie myślą, że tak jest, że z przeciwnikiem ideowym, w tym wypadku innymi wyznaniami chrześcijańskimi, czy nawet innymi wiarami pozachrześcijańskimi, muszą paktować, muszą iść na jakieś porozumienia i kompromisy. A defensywa jest przejawem słabości. Tak jak genderyzm jest ofensywny. Z tym, że ta ofensywność to nie jest, nie w kobietach tkwi ta siła, tylko w tym kapitale, który, który je tutaj do, do swoich celów używa. To tutaj ta słabość tkwi, tkwi w Kościele. Wyciąganie ręki do drugiej strony, która jest naszym jakimś oponentem ideowym czy innym, jest słuszne, jak najbardziej wskazane wtedy, kiedy robimy to z pozycji siły. Kiedy najpierw pana pokonam, a potem powiem, panie Okołowski, no to zgoda. To wtedy pan przyjmie to chętnie i może nawet z wdzięcznością. Pokonałem pana, mógłbym pana, przepraszam, że takie używam porównania, nie mam zamiaru pana <laughs> oczywiście pokonywać, ale tak dla, dla, dla ubarwienia sprawy. Pokonałem pana, ale nie mam zamiaru pana zniszczyć przecież. Swój cel osiągnąłem, jakiś tam w jakiejś sprawie byliśmy różnego zdania, ja, ja tutaj moje wzięło górę i na tym koniec. A poza tym robimy zgodę i dalej działamy wspólnie. W taki ekumenizm miałby sens. Ale to najpierw trzeba wygrać, a potem ekumenizm. A tutaj się przegrywa i myśli się, że się tą ustępliwością, którą jest ekumenizm, Coś wygra. U drugiej strony wygra się tylko pogardę. Słabeusze ze strachu chcą się godzić z nami teraz. Zgrab... Pan tu zem, pan, pan, pa, ja tu pana pokonałem, a pan do mnie z grabunią. No panie Wolniewicz, no robimy zgodę, nie no. No to co ja wtedy o panu pomyślę? A tego są przejawy, no przykłady znowu. O genderyzmie mówiliśmy. K U L wprowadził genderyzm jako przedmiot swój. Nie mówię o Uniwersytecie Warszawskim, gdzie to było hańbą. O tym żeśmy tu już kiedyś chyba mówili. Hańbą było dla uniwersytetu i skażeniem nauki polskiej pseudonauką, żeby wprowadzić te baby, które nie mają nic do powiedzenia i które robią jakąś zupełnie zmyśloną dyscyplinę, która nie, nic rozsądnego nie ma do powiedzenia, po to, żeby na tym robić karierę. Uniwersytet Warszawski skapitulował, ale mówiłem, z tych trzech autonomicznych instytucji w stosunku do państwa, rodziny, kościoła, uniwersytetu, uniwersytet pierwszy skapitulował, ale kościół też kapituluje. Wprowadz, co, co ci księża na KUL-u sobie wymyślili, żeby wprowadzić taki no sprzeczny z elementarną doktryną chrześcijańską i ze zdrowym rozsądkiem niedorzeczny przedmiot genderyzm po to, żeby się jakimś lewakom przypodobać. No bo jaki inny był tego cel? Czy żeby, może się nie tyle, może nie przypodobać, może inaczej trzeba to powiedzieć, żeby uchronić się od ich ataków, żeby się nie wystawiać na ich ataki. Oni myślą, że jak cofną się o krok, to te ataki już ustaną, że chodziło tylko o tą poprzednią pozycję. Nie, one nabiorą tylko rozpędu przecież. To jest jeden przykład. Drugi przykład, co słyszę. W seminariach duchownych katolickich jako jeden z przedmiotów nauczania tam wprowadza się psychoanalizę, freudyzm. Freudyzm, który jest tą chyba najbardziej jadowitą trucizną, jaką została skażona cywilizacja Zachodu. Sam Zygmunt Freud, do, i zapomniałem jego nazwiska, tego jego ucznia amerykańskiego czy angielskiego, już nie pamiętam też, który potem napisał tą jego trzytomową biografię. Pan nie pamięta może, jak się on nazywał, mi uciekło jego nazwisko. Jak pierwszy raz pojechał do Ameryki, to było chyba w roku dziewięćset ósmym czy coś takiego, I tam był przyjmowany jakoś owacyjnie, jakieś tam entuzjazmy wielkie w stosunku do niego były. I do tego swojego wówczas ucznia, a potem biografa powiedział tak. Teraz nas tu oklaskują, bo jeszcze nie wiedzą, że, że przywiozłem im dżumę. A oni tę dżumę wprowadzają do seminariów duchownych. Trzeci przykład. Parę lat temu, ze zdumieniem zupełnym, usłyszałem, że w Tyńcu, w Tyńcu jest klasztor ojców benedyktynów, najstarszy zakon chrześcijański, największego szacunku godny, reguła świętego Benedykta. Dowiedziałem się z prasy, że ci zakonnicy benedyktyńscy z Tyńca sprowadzili sobie z Tybetu, czy gdzieś tam, czy z Indii może, już nie pamiętam, jakichś mnichów buddyjskich, żeby ich uczyli kontemplacji. Zakonnicy benedyktyńscy, następcy świętego Benedykta, siedzą z mnichami buddyjskimi i przy pomocy tak zwanej mandali uczą się kontemplacji. Jestem pełen szacunku dla nauki Buddy i dla mnichów buddyjskich, ale jeżeli jesteśmy ludzie cywilizacji Zachodu, wyrosłej z chrześcijaństwa, powinniśmy rozumieć jedną rzecz, że spośród wszystkich religii świata, nasz, wszystkich wiar świata, nasza wiara jest najprawdziwsza. Jeżeli ktoś chce się od nas uczyć, bardzo chętnie będziemy go uczyli, ale my się od nich uczyć nie potrzebujemy.
Panie profesorze, a czy to nie jest tak, czy to nie jest jeden z powodów odejścia papieża Benedykta szesnastego, że on naporu owego ekumenizmu nie był w stanie wytrzymać, to znaczy przeciwstawić mu się, że to było coś, co było ponad jego siły. Czy to nie jest jeden z ważnych powodów?
Ja takie przypuszczenie już kiedyś w tych rozmowach tutaj sam wypowiedziałem i rzeczywiście tak sądzę, że odejście, ta dziwna abdykacja Benedykta szesnastego Ona nie była spowodowana stanem, wiekiem. Benedykt szesnasty jest człowiekiem starym, tak jak ja, jestem jego rówieśnikiem, ale nie wyglądało na to, żeby był jakoś schorowany, na przykład w porównaniu z Janem Pawłem drugim, przecież z jego końcowego okresu był w bardzo dobrym tutaj, w bardzo dobrej kondycji. I moje domniemanie, bo nie wiem niczego na ten temat y, konkretnego, moja dedukcja jest tutaj taka, że jego świątobliwość Benedykt szesnasty poczuł, i musiał to już odczuwać od pewnego czasu naturalnie, że jego rezerwa wobec tych tendencji, które bym określił jako kapitulancko-ekumeniczne. Ekumenizm jako forma katolickiego kapitulanctwa wobec innych religii, że on w tej swojej opozycji wobec tego kapitulanctwa nie ma za sobą większości kolegium kardynalskiego. A i tu miał na pewno rację, jeżeli tak myślał, bo to wszystko takie jest tylko hipotetyczne, very iffy, jak mówią Amerykanie. A jeżeli tak sądził, no to tak rzeczywiście na pewno jest, że papież nie jest w stanie kierować Kościołem, jeżeli nie ma za sobą wyraźnego poparcia większości kolegium kardynalskiego. Tak sądzę. A jeżeli wracając jeszcze do tego ekumenizmu, coś chciałbym jeszcze tutaj dodać. Idea ekumenizmu to jest w ogóle idea protestancka. Ona nie z katolicyzmu wyszła. Ona się pojawiła na początku dwudziestego wieku wśród wyznań protestanckich, które czuły, że to ich coraz większe rozdrabnianie się spowoduje, że protestantyzm jako religia rozpływa się w świecie laickim. I próbą tego połączenia, przeciw, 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 nie połączenia, próbą przeciwdziałania temu rozpływaniu się był właśnie ów ruch ekumeniczny, który powstał jeszcze przed pierwszą wojną światową zmierzający do tego, żeby zbliżać do siebie różne wyznania protestanckie w ten sposób, że się będzie je obstrugiwało, tak bym powiedział przenośnie, a, a obrazowo, z różnic, a zachowywało tylko jakiś ten goły pień wspólny. I to obstrugiwanie miało być i doktrynalne, i liturgiczne, żeby je tak coraz bardziej do siebie asymilować. Kościół katolicki był przez kilkadziesiąt lat temu przeciwstawny. On się nie będzie obstrugiwał. I słusznie. Ale tę postawę zmienił Drugi Sobór Watykański, gdzie właśnie w sprawie ekumenizmu podjęto pewne decyzje, że Kościół katolicki się w ten ruch włącza. Mi się to wydaje działanie chybione. Być może, że potrzebne są jakieś zmiany liturgiczne, chociaż to osobna sprawa, o tym trzeba osobno pomówić, bo wydaje mi się, że istotą liturgii jest właśnie jej niezmienność, bo ta niezmienność liturgii, mszy świętej na przykład, ona jest największym obrazem wieczności. Wieczność się nie zmienia, wieczność trwa i tak samo nabożeństwo katolickie trwa i się nie zmienia. Wszystko się wokoło zmienia, a msza święta się nie zmienia. Ale to jest osobny temat, ale może jakieś są potrzebne zmiany. Ale nie powinno to być takim jakimś dążeniem do jakiegoś takiego zrównywania się, bo to jest iść, wejście na drogę, na drogę protestancką, która wiadomo już dzisiaj, że jest drogą donikąd. Że ten tak zwany protestantyzm liberalny, odstrugany tam z różnych rzeczy, że on myślał, że on się jakoś do tego świata przystosuje, a ten świat go wchłonął po prostu i te wyznania na przykład amerykańskie to są takie stowarzyszenia charytatywne czy filantropijne, to tam, to tam, tam z chrześcijaństwem ma już niewiele, niewiele wspólnego. Jeżeli bym jakieś łączył tutaj nadzieję, to z tym, co dwa lata temu podjął właśnie Benedykt szesnasty, gdzie rękami naszego przewodniczącego episkopatu yy, i yy, księdza arcybiskupa Michalika i yy, przewodniczącego cerkwi rosyjskiej Nie pamiętam jego imienia, w tej chwili uciekło mi jego imię, patriarcha, uciekło mi imię. Było to porozumienie między, czy porozumienie na temat współdziałania między Kościołem katolickim a Cerkwią rosyjską. To ma pewne perspektywy, bo Kościół katolicki wykazał w stosunku do tych jadów współczesności, a to są moim zdaniem jady kapitału. To nie dlatego, że ja jestem stary marksista, tak mówię, że to są jady kapitału, tylko dlatego, że ja uważam i dlatego byłem marksistą i w tym stopniu jestem jeszcze nim dalej, że w myśli Karola Marksa były wielkie, głębokie prawdy. Jedną z tych prawd to było to, że kapitał to jest ta straszliwa siła. I Kościół katolicki wykazał większą odporność. A ekumenizm to jest rezygnowanie z tej odporności. Na przykład takie na przykład traktowanie, mówienie, no, co jest centralnym w chrześcijaństwie? Postać Jezusa z Nazaretu oczywiście. Stosunek do tej postaci i wyobrażenie do tej postaci. I teraz widzę, że się ten stosunek zmienia na jakiś taki stosunek, nie, że to jest postać daleka, wyniosła i tajemnicza, która do nas z kart Ewangelii przemawia, tylko że to jest taki Pan Jezus swojski, nasz brat, no, no tak jeden z nas, my z nami, tak kumpel.
Jak mówią prawosławni, człowiekolubiec.
Tak jest. Ekumenizm prowadzi w tym kierunku, w jakiejś, w kierunku takiego spłaszczenia chrześcijaństwa i myśli, że kosztem tego spłaszczenia się to rozszerzy i to pójdzie w, w, w lód. Nie, to się tylko rozpłynie. Myślę, że ekumenizm to jest ślepa uliczka, ale to hasło, które ostatnio słyszymy Kościoła jako Kościoła ubogich, czyli zmienionego w instytucję charytatywną w gruncie rzeczy, to jest krok znowu na tej samej drodze. Patrzę na to z niepokojem.